Machasz do mnie ręką, czuję, że zostałem sam ze swoją piosenką. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię.
A teraz proszę kandydatów do tytułu Miss i Mistera Szkoły o zaprezentowanie się.
Cześć, jestem Monika i zrezygnowałam specjalnie z Top Model, żeby być dzisiaj z wami.
Zdrastwuj, ja być ruski. Ja jestem za pokojem na świecie, a jeżeli komuś zginęła sztacheta, zwróćcie się do mnie.
Cześć, jestem Monika, dziewczyna ratownika.
Witam, witam, Klawy Janusz dla was, reprezentant dresowego stylu.
Cześć, nazywam się Agata i mam dużego Fiata.
Ja mieć króla Artura, podwładnik klękać do berła.
Cześć, jestem Monika. Lubię trzymać się grzejnika.
Cześć, jestem Czesław, hydraulik.
Hej, jestem Kaśka. Chcę pozdrowić Kaśkę.
Cześć, jestem Przemek, rolnik, ale nie wiem, gdzie jest mój ciągnik.
Cześć, jestem Ola i naukowo gram w Lola.
Witam, na imię mam Przemysław. Jestem hakerem. Moim hobby jest czytanie waszych maili.
Hej, jestem Sylwia, lubię placki.
Szczęść Boże, lubię spowiadać, ale wam i tak rozgrzeszenia nie dam.
Jestem Marta i jestem grzechu warta.
Jestem Adam. Dobrze ratuję ludzi.
Cześć, jestem Agnieszka, to tutaj nie mieszka.
Cześć, jestem Jean-Pierre, pisarz.
Cześć, jestem Paulina, moje hobby to chodzenie do szkoły.
Cześć, jestem Kamil, reprezentuję Stany Zjednoczone i lubię Coca-Colę.
Wyniki konkursu zostaną ogłoszone za kilka minut. Prosimy o cierpliwość. A Wam dziękujemy za dostarczenie miłych, estetycznych przeżyć. A teraz zapraszamy na konkurs językowy, który poprowadzi pani profesor Barbara Dawidowska. Dziękujemy.
Na drugim brzegu pani już tylko wiezie, już to nie do mnie, w tym pociągu jedziesz ty. Machasz do mnie ręką, czuję, że zostałem sam ze swoją piosenką. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz?